Moi drodzy, wrocławskie studio Game Island zapowiedziało swój nowy, debiutancki projekt Survival Horror, w którym słowo survival gra pierwsze skrzypce. Jest to jeden z tych tytułów, na które niezwykle czekam i jestem zachwycony tym, że Polacy zaczynają być coraz bardziej płodnymi twórcami, jeżeli chodzi o branżę gier. I jednym z efektów takiej właśnie pracy jest Serum, który pod względem rozgrywki może przypominać The Forest czy nadchodzące Sons of the Forest. Nasz bohater, moi drodzy, otwiera oczy, jak to bywa w tego typu grach, i nagle znajduje się w osobliwym, obcym i przerażającym miejscu, z dziwacznym implantem na ręce i dziwną, zieloną, świecącą, fluorescencyjną substancją, która sprawia, że odchodzimy od zmysłów i przerażeni nie mamy pojęcia, co się dzieje. Nasz bohater szybko dowiaduje się, że owa substancja to serum, które twórcy nazywają przepustką do naszej przyszłości. Zabieramy się więc za typowe mechaniki i niezwykle fajnie zaprezentowane mechaniki survivalu. Znajdujemy i tworzymy schronienie, odkrywamy nowe technologie, tworzymy przedmioty i wszelkie elementy naszego ekwipunku, które pomogą nam nie tylko zdobyć więcej serum, ale i przetrwać w tym wrogim, niebezpiecznym miejscu. Trzeba mieć na uwadze, że serum, moi drodzy, nie tylko jest drogocenną substancją, ale i wpływa bezpośrednio na to, jak rozwija się i wygląda nasze ciało. Co za tym idzie, nasze życie jest w naszych rękach. Naturalnie dane nam będzie zdobywać nowe zdolności dzięki serum, ale co ciekawe, przypomina mi to troszkę właśnie schematy z najróżniejszych gier, w których mutacja naszej postaci postępuje troszkę jak eliksiry z Geraltem w Wiedźminie, czy chociażby nasza postać The Evil Within. Im więcej dziwacznych substancji, tym jesteśmy silniejsi, ale jednocześnie wpływa to bezpośrednio na nas. Jestem bardzo ciekaw, jak fabularnie będzie to rozwiązane, bo wydaje mi się, że będzie to pewien dylemat. Czy chcemy być mocniejsi i łatwiej przetrwać niebezpieczeństwa czyhającego na nas świata przedstawionego, czy może zrezygnujemy z supermocy i postawimy na nasz instynkt i naturalne wrodzone umiejętności przetrwania. Na terenie oczywiście będziemy walczyć przeciwko najróżniejszym stworzeniom, również opanowanym przez serum, zmutowanym potworom, które wyglądają osobliwie, ale i oryginalnie. Przyjdziemy rozwiązywać zagadki, walczyć również z zamkami w drzwiach, czy otwierać tajemnicze włazy i skrzynie, które będą kryły wyjątkowe przedmioty, które pomogą nam zbudować jeszcze lepsze schronienie i jeszcze lepszy sprzęt. Przyjdzie nam eksplorować piękny świat przedstawiony, który jest zróżnicowany, niesamowicie klimatyczny i ma do zaoferowania naprawdę mnóstwo różnorodnych terenów. Oraz poznać historię tego niezwykłego miejsca, które kryje mroczną tajemnicę i pozwoli nam zrozumieć lepiej, co właściwie się dzieje. Tytułowe serum oczywiście będzie miało ogromne znaczenie. Będziemy tworzyć najróżniejsze bronie, narzędzia, mieszanki, ale co za tym idzie? Musimy uważać na efekty uboczne korzystania z serum. Ma ono bowiem bezpośredni wpływ na nasze zdrowie. Co za tym idzie, musimy naprawdę przemyśleć, czy chcemy ulepszać naszą postać, czy może w pełni oddać się mutacjom, które mogą sprawić, że nasz rychły koniec nadejdzie nieco szybciej albo będzie miał przerażające efekty uboczne.
Moi drodzy, jak dla mnie pomysł genialny. Niesamowicie klimatyczny, przemyślany i ja nie mogę, jak ja się cholernie cieszę, kiedy studia zabierają się za własne unikatowe tematy lub biorą schemat rozgrywki taki jak w grach survivalowych znany jest i na jego szkielecie, na fundamencie, który jest tak uwielbiany przez graczy, budują coś oryginalnego, wyjątkowego z własnym twistem i własnym pomysłem i tym właśnie jest Serum. Nie mogę się doczekać, by w niego zagrać, nie mogę się doczekać, by wam go zaprezentować, kiedy już będzie ku temu możliwość, moi drodzy. Jeżeli więc czekacie i nie możecie się doczekać, zostawcie po sobie kciuka w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja, moi drodzy, zapraszam was na mój podcast, który, no cóż, kto wie, może będzie gościł twórców Serum niebawem. A w tym odcinku, moi drodzy, ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie je ciepło i do miłego usłyszenia.